Nie miałem wtedy jeszcze nawet lat 7. To był lipiec 81. Na czarno-białej fotografii zastygł świat. Dziadek z rowerem, moja siostra, ja i brat. Pamiętam dobrze ten cudowny czas.
Spółdzielczość ma swoje korzenie już w XIX wieku. W 1848 roku powstały pierwsze zalążki spółdzielczości na Wyspach Brytyjskich. W 1994 roku ONZ docenił ruch spółdzielczy i uznał, że 1 lipca będzie Międzynarodowym Dniem Spółdzielczości, ruchu spółdzielczego, a rok później Sejm Rzeczpospolitej Polskiej przyjął, że w Polsce będziemy również obchodzili 1 lipca jako Międzynarodowy Dzień Spółdzielczości. Do tej pory odbywały się festyny, ale może nie w ten sposób ten dzień, Międzynarodowy Dzień Spółdzielczości był obchodzony. Postanowiliśmy, żeby rozpocząć obchody Międzynarodowego Dnia Spółdzielczości w Łomży wspólnie ze Spółdzielnią Mieszkaniową Perspektywa w ramach osiedla, czyli stworzyć coś w rodzaju spotkania spółdzielców przy muzyce, stąd pomysł pikniku rodzinnego.
Za rok, jeśli mnie pamięć nie myli, Spółdzielnia Łomżyńska obchodzić będzie chyba 60-lecie swojego istnienia. Coś specjalnego szykujecie już na tę okazję?
Może specjalnego nie, na pewno jubileusz jest zacny, 60 lat i na pewno będziemy go chcieli obchodzić. Na pewno będzie to połączone też z Międzynarodowym Dniem Spółdzielczości, czyli w okolicach 1 lipca. Myślę, że będzie podobna impreza plenerowa dla mieszkańców, dla członków spółdzielni, a oprócz tego mi się wydaje, że tych, którzy w tym ruchu spółdzielczym przez tyle lat działają, spróbujemy jeszcze też docenić.
A co do dzisiejszej imprezy, nie miał pan takich obaw, jak ten deszcz lunął po 15 i ludzie pouciekali, bo tu zostało kilkanaście osób. Nie miał pan takich obaw, że już jest po imprezie?
Powiem panu tak, ten ruch spółdzielczy też przechodził swoje różne koleje. Mieliśmy lepsze okresy, gorsze, mieliśmy okresy PRL-u, mieliśmy okresy wzlotów i upadków, tak jak z tą dzisiejszą pogodą, ale spółdzielczość za każdym razem udawało jej się podnieść. I udawało się pokazać, że nieważny jest ustrój, jeżeli się zbiera grupa ludzi i żeby zrealizować wspólny cel, do tego się umawiają, to warunki takie, jakie panują na zewnątrz, nie są aż takie bardzo istotne. A ta wspólnota, to, że są razem, te warunki potrafi przezwyciężyć. Zaczęliśmy o godzinie 12, prezentowały się dzieci z MKDŚT, następnie były koncerty, konkursy, miasteczko ruchu drogowego, policja miała swoje stanowisko, było znakowanie rowerów, straż pożarna, Wojsko Polskie. Z tym sprzętem, który przybyli, był ogólnie dostępny, można było zobaczyć, jak to działa, można było mundur strażaka się ubrać. No i oczywiście cały czas coś się działo na scenie. Od muzyki, miłej, lekkiej, przyjemnej w wykonaniu seniorów po mocne rockowe rytmy, gdzie finałem będzie Elena Rutkowska i rytmy bałkańskie.
No i pyszna grochówka, próbował pan?
Ale oczywiście grochówka była pyszna, oczywiście, że próbowałem grochówki. Wydana i nie słyszałem, żeby komuś nie smakowała.
Nie słuchałem niczyich dobrych rad. Gdybym słuchał, nie byłoby mnie tu. Dziś stoję w gąszcz błędnie wybranych dróg.